Hejo, hejo, słoneczka! Poznajcie moją gromadkę owocowych Littlest Pet Shop. Spójrzcie tylko na te kolorowe i bardzo owocowe zwierzaki. Gdy je tylko zobaczyłam, od razu stwierdziłam, że muszę stworzyć owocową laleczkę lol Surprise. Przygotowałam już sobie odpowiednią laleczkę. To jest taka brokatowa laleczka z brokatowymi oczami, z różowymi rajstopkami. Zaraz zaczniemy jej wielką metamorfozę. Przygotowałam jeszcze do niej taką oto sukienkę. Na razie jest biała, ale zaraz zmieni swój kolor. No i jeszcze kapelusz, a w zasadzie berecik, który wyląduje tutaj na głowie. Zabawę zaczynamy od koloru czerwonego farbki. Mam już tutaj przyszykowany. Do tego gruby, gruby, a w zasadzie taki szeroki pędzel i malujemy włosy laleczki. Póki co, zobaczcie, ona ma takie zielone te włosy, również bardzo piękne, no ale ja bym chciała, żeby one były czerwone. Na pewno tutaj będą potrzebne dwie warstwy, bo zobaczcie, troszeczkę ten zielony kolor przebija. Pierwsza warstwa farby już jest położona. Zobaczcie, tak prezentują się teraz włosy mojej laleczki. Chciałabym uzyskać taki efekt, że te włosy będą przypominać truskawkową fryzurę. Teraz czapeczka na głowę naszej laleczki. Zostanie ona w takim oto czerwonym kolorze z tymi białymi paseczkami, ale używam teraz y, zielonej farbki, cieniutkiego pędzelka i postaram się zrobić tutaj jakieś takie listki różnych kształtów, jedne większe, drugie mniejsze, tak aby sprawiały efekt, że one oplatają cały beret naszej laleczki. Wszystkie listki na berecie są już namalowane. Teraz znowu cieniutkim pędzelkiem i nieco jaśniejszym kolorem zielonego zrobimy jeszcze tutaj takie gałązki gdzieniegdzie pomiędzy listkami.
Wokół tych małych, cieniutkich gałązek zrobię kropeczki w takim bordowym kolorze, żeby to wyglądało jak owoce na gałązkach. Na przykład porzeczki. Kto z Was lubi porzeczki? Beret wygląda przepięknie, bardzo kolorowo, jakby został wyciągnięty prosto z ogródka, więc odkładam go na bok do wyschnięcia i zabieramy się za sukienkę. Sukienka, jak widzicie, ma przepiękny czerwony kolor. Zostawiłam tylko na dole białą falbankę. <laughs> Teraz to troszeczkę wygląda jak sukienka Świętego Mikołaja. Świąteczna taka. I dół robię teraz w kolorze zielonym. Wymierza, wymieszałam sobie ciemnozielony kolor z białym, aby powstał mi taki jasny. I maluję tutaj całą tę falbankę. Truskawkowa sukienka prawie już jest gotowa. Przyszykowałam sobie znowu cieniutki pędzelek i odrobinę czarnej farby, aby zrobić kropeczki, które będą pestkami na mojej sukience. Teraz to będzie troszeczkę bardziej, kochani, arbuzowa sukienka, <laughs> gdy dodamy czarne pestki. Ale jak wiemy, przecież truskawka też ma takie malutkie pestki. I mam pytanie do Was, kochani, abyście napisali mi na dole w komentarzu, jaki jest Wasz ulubiony owoc. Piszcie mi to koniecznie. No i tak oto moja truskawkowa sukienka stała się prawdziwie arbuzową sukienką. Już nie mogę się doczekać, kiedy wszystko porządnie wyschnie, no i będę mogła ubrać moją laleczkę. No właśnie, a propos laleczki. Mam już ją tutaj ze sobą i czas na drugą warstwę czerwonego koloru. Mam oczywiście swój gruby pędzelek i nakładamy drugą warstwę. No zobaczcie, teraz te włosy będą naprawdę bardzo, ale to bardzo czerwone, truskawkowe albo arbuzowe, <laughs> jak wolicie.
Wszystko dokładnie pokrywam drugą warstwą. Nie zapomnijmy również tutaj z tyłu. Ważne jest, aby w odpowiednią stronę również pociągać pędzelek, tak aby powstawały nam takie kosmyki jakby włosów. Gdy już wszystko będzie pokryte, sięgam po nieco cieńszy pędzelek i będę wykańczać włosy tutaj przy czole. Jeśli chodzi o twarz mojej laleczki, to jedyną rzeczą, którą tutaj poprawię, będą bardzo, ale to bardzo czarne brwi laleczki. Cieniutką częścią pędzelka po prostu rysujemy kreskę. Będzie to przepięknie pasować do tych mocno czerwonych włosów. <laughs> Przepraszam, ale jak maluję takie małe części, to bardzo się skupiam i aż nie mogę do Was wtedy mówić. No, ale słuchajcie, jest skończone. O, trochę teraz strasznie wygląda moja laleczka. Wszystko, moi drodzy, jest już gotowe. Jeszcze tylko muszę znaleźć odpowiednie buciki dla mojej laleczki. Myślę, że będą to takie zwykłe czerwone pantofelki. Odkładam wszystko do wyschnięcia. No i co? Czekamy, aż będę mogła ubrać moją laleczkę. Uwaga, uwaga, kochani, czas na moją owocową lol surprise. Jestem zachwycona efektem. No zobaczcie, jak to wszystko przepięknie wygląda. I listki, i kolor czerwony, i nawet mamy tutaj pestki. Wszystko pasuje do siebie idealnie. Teraz ubieramy laleczkę. Na początek oczywiście musi na jej ciele wylądować sukienka. Tadam! Zobaczcie, jak słodziutko. Jeszcze do tego buciki. Buciki nie są pomalowane, są to takie zwykłe czerwone pantofelki, w zasadzie takie sandałki. Różowe rajstopki ma jeszcze moja laleczka. One również tutaj fajnie pasują. Czerwone włosy, no i najważniejsza rzecz, czyli jeszcze ten beret na głowę. Możemy wybrać, o, w którą stronę, może tak. No i laleczka teraz wygląda jak arbuz, albo nawet jak truskaweczka. A tak oto prezentuje się moja owocowa lol surprise w otoczeniu owocowych Littlest Pet Shop. Koniecznie napiszcie mi na dole w komentarzu, co sądzicie o tej metamorfozie.
Może będę troszeczkę mało skromna, ale moim zdaniem metamorfoza wyszła idealnie. Zrobiłam naprawdę świetną robotę. Koniecznie ocencie tę moją metamorfozę, no i piszcie na dole w komentarzu, jakie inne metamorfozy laleczek lol Surprise powinnam zrobić. Dla Was oczywiście, to zrobię takie specjalne odcinki. A tymczasem ja i moja owocowa laleczka lol Surprise się żegnamy. Słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was! Pa, pa!